Hej cześć wszystkim, z tej strony Bartek. Dzisiaj będziemy testowali dwa pistolety na kapiszony. Jeden mamy to taki normalny, drugi mamy z Chińczyka, taki wiecie, no gorszy, ale... Więc otwieramy, proszę bardzo, pięknie się otwiera. Miałem tutaj już stare kapiszony zakładane, więc ja muszę tylko... O! Proszę bardzo. To teraz ciągniemy to to. O, zamykamy. No i mamy w praktyce broń załadowaną, jedynie strzelimy. Jest oczywiście napisane. Dobrze, więc jesteśmy już na balkonie, mamy naszą spluwę. Więc co, no testujemy. Uwaga. No i nie wypał. Już widać, że tutaj jest lekkie gorszenie. O! Jest, leci dymek. No, nawet nieźle. To leci tutaj. O! No. A więc następną bronią jest taki mały ka- Kaufland. Mały drobniak. Zobaczymy, jak on będzie, jak sobie on poradzi z naszym, naszymi strzałami. Jest to troszkę gorszy, oczywiście jest plastik, się wygina chyba nawet. Ono, patrz, jaka guma. A tutaj jest to bardzo twarde. Wkładamy je. Mamy. Powiem tak, niewygodnie się naciąga balkon. A my jesteśmy, jesteśmy na balkonie, mamy naszego naszego mikrogana, naszego rewolwera. Ej, w ogóle napiszcie w komentarzach, do czego służy to różowe, bo ja nie wiem, do czego to różowe su służy. No dobra. Trzy. No, oczywiście nie leci. O! No tutaj błąd, jak widać, bo w ogóle nie było od wybuchu. Poleciało dymu, zaraz wam... Oj, ma tutaj gorszy jest. Może jak docisnę. No dobra, więc spróbuję to jeszcze raz zrobić tak, zrobię to tak, żeby poszło. Uwaga. No znowu nie wypał. Widzieliście to? Nie no, ludzie, ja się na tym pistolecie zawiodłem. Zobaczcie na co. Czekajcie. Bo... O. Przed chwilą zepsułem trochę ten pistolet. O, widzicie?
No coś tam się naprawiło. Patrzcie na to. Ogólnie, że przed nagrywką tutaj ja teraz próbowałem jakoś strzelić z tego. No i okazało się jeszcze ten, coś, jakiś plastik od tego się urwał. No, mam nadzieję, że film wam się spodobał i do następnego. Na razie.